Ahoj, z tej strony Primax i to kolejny odcinek na moim kanale. I dzisiaj jest to znowu, są Śmieszkowice, tak, są to znowu Śmieszkowice. I dzisiaj, jak będziecie wiedzieć po nazwie, będziemy budować mojego ochroniarza, tak, będziemy budować mojego własnego ochroniarza. Tylko czekaj, dobra, już jesteśmy. I co? Dziś, no, nie wytrzymam. Dziś będziemy budować mojego własnego ochroniarza. No, co się dzieje z tym? Jak było zapauzowane, to działało, a teraz przestaje. Ja cię, widzowie. Co za dziadostwo. No! Czekajcie, no Jezus. Czekaj. Dobra, już powinno być lepiej, kurde, ale nie wiem, czy będzie, więc dobra. Dziś, jak możecie wiedzieć po nazwie, budujemy mojego własnego ochroniarza. No! Nie, ja zaraz to wyłączam. Mam przygotowane bloki, jak widzicie. Jezus, zaraz się zrajdżuję. Mam przygotowane tutaj bloki i dynkę i jak możecie już wiedzieć, się spodziewać, będziemy budować mojego ochroniarza. To już nie będzie mój ochroniarz, potężny ochroniarz Wojciech. To nie będzie już mój ochroniarz, mój nowy ochroniarz to będzie właśnie mój golem. Tak, mój golem. Nazwę go Baryła, jak na moim starym świecie survival. Jeszcze na trybie jednoosobowym nazwałem golema Baryłę. I właśnie co, pierwsze chciałem kupić może name tag od villagera, tylko muszę tutaj zajrzeć do mojej skrzynki, bo jak widzicie mam swoją skrzynkę. Mam 4 ender chesty, więc fajnie. Znaczy jaki ender chest? Ja bambik ze mnie. Mam tutaj swoje 4 szalkerowe skrzynie. Tak, 4 shulker boxy. Tak, tylko gdzie jest mój jeden? Nie wiem, gdzie jest mój jeden shulker box. Chyba go zostawiłem w więzieniu. <laughs> Więc po niego też dziś musimy pójść. Bo z tego, co mi się wydaje, zostawiłem tego shulkera w więzieniu. Gdzieś mi się zapodział. Bo miałem 4, a mam 3. Nie wiem, dziwne to jest bardzo. Ale idziemy pierwsze kupić name tag. Będę musiał poza odcinkiem ten name tag ogarnąć, bo mam w takim tajnym miejscu. Dobra, gdzie jest ten typ z name tagiem? Proszę mi go tu dać. Jezus, ktoś go zabił? Nie. Chyba to jest ten. Tak, mamy idealnie za 20 na 20, więc co? Znacznik kupiony. I co? Muszę dać pauzę, żeby nie było widać Kaj właśnie jest moje kowadło, bo mam tajne kowadło. Więc co, widzimy się zaraz. Dobra, właśnie wracam z przygody z moim tajnym kowadełkiem, już jesteśmy. I jak widzicie... Spider-Man. I jak widzicie, zrobiłem sobie name tag Baryła, mamy to. Baryła była na pierwszym survivalu. I teraz musimy znaleźć tego ender... Tego boksa. Bo gdzie ja go zostawiłem? To są już cele, one są już gotowe. Tylko gdzie jaka... Może w skrzyni? Nie wiem. Ale nie pamiętam, czy tam były jakieś cenne rzeczy w tym shulker boxie.
No ale chyba tak. Kurde, weszłem do tej celi. Trochę słabo. Gdzie jest ten szalkerowa skrzynka? What? A, nie da się go trzepnąć. Gdzieś tu kurczaki, ej, bo jest lipa. Bo nie wiem, gdzie jest mój shulker box. Dosłownie nie mam pojęcia. Więzienie już jest dobudowane. Tak, dzisiaj go dobudowałem w 100%. Że jest dobudowane. No tu nie ma. Dobra, mam przypał. Mocny. Może jest w tutaj celi dla niebezpiecznych, bo tak to jest loch raczej. To nie jest żadna cela dla niebezpiecznych. Nie ma. Gdzie jest mój shulker box? Gdzie jest mój shulker box? Bo tam będzie skakiwała ofiara i będzie miała duży przypał. Ej, ale gdzie jest mój shulker box? Ja tam miałem cenne rzeczy. Nie wiem, kaj jest mój shulker box. Ale się martwię bardzo. Ja go musiałam zostawić gdzieś w celi, bo pamiętam, że go chyba... Właśnie, kurde. Pamiętam, że go w celi chyba postawiałem, żeby łóżko mi zostało. Ty no... Ja cię, jak on mógł tak po prostu se zniknąć? Tu jest jadalnia. Tylko to nie jest odcinek ze zwiedzaniem Śmieszkowic. Mógłbym to robić w sumie na pauzie, ale dobra, trudno. Kurde, muzyka, jeśli mi... Dobra, dziękuję. Już chciałam zagrozić, ale muzyka się chyba trochę przestraszyła. <laughs> Dobra. Ej, no nie ma tego shulker boxa. Może jest u mnie w skrzyni jakieś... Ej, no bez jaj! Chyba że jestem ślepy i nie widzę. No nie ma. Nie ma, totalnie nie ma. Jeśli tu jeszcze nie będzie, to ja już nie mam Nie ma. A to jest już tu ostatnie piętro. A tu już... Co jest? Gdzie jest mój shulker box? Co jest grane? Ty, widzowie, mam dużą lipę, bo nie wiem, gdzie mój shulker box. Tu też mógł gdzieś zostać. Nie, nie ma go. Ej, no! Ludzie! Jeszcze zobaczę w moich skrzynkach, jeśli tam nie będzie, to będę miał naprawdę przypał. Ale tam nic chyba takiego nie miałem. Czy to był ten shulker box z tymi? To był z tego... Tak, to był ten shulker box z blokami śniegu i takimi rzeczami. Tam było chyba najmniej potrzebnych rzeczy akurat na szczęście z moich shulker boxów, ale... Nie chcę tak po prostu tego stracić. Więc wiecie co, jeszcze pójdę się przejść do mojego domku. A jeśli tam nie będzie, to nie będę miał bladego pojęcia, gdzie to jest. Tak. O nie, co za przypał. Błagam, powiedzcie, że będzie albo w jakiejś z moich skrzyń, tam są też moje zwierzątka. Piękne. Piękne zwierzyny. Kurde. No tu nie ma. Może gdzieś w skrzyniach. Nie no, gdzie jest ten shulker?
Gdzie on jest? Tej, no nie ma mojego szalkera. Ej, no co jest? Przecież ja go nigdzie nie odkładałem. Czy on był na początku filmu? Nie wiem. Ty no ludzie. Nie ma shulker boxa. Słuch po nim zaginął. W shulker boxie to jest taka trochę bardziej ukryta skrzynka. Nie ma. Nie ma shulker boxa. Najzwyczajniej w świecie wyparował. Dobra, jestem zdenerwowany teraz. Nie powiem bardzo. Nie powiem bardzo, jestem zdenerwowany. Ja, gdzie on jest? No przecież to jest niemożliwe. Przecież to jest niemożliwe. Ja tam miałem, z tego co wiem, bloki tego. Miałem tam chyba drewno, wełnę, bloki śniegu. I w sumie to ja tam miałem chyba dosyć niecenne rzeczy. No! Adam zaś zepsuł mi pomarańczaka Zygfryda, co za dzban. Jezu, no co za debil, on ciągle, jak on jest nazwany, to go wyjmuje, jakoś go postawia, skopuje i znowu daje i nie ma nazwy. No to jest zwykły jakiś dzban z tego Adama. Dobra, nie no, robimy mojego ochroniarza. Idziemy jeszcze po smycz do tego ochroniarza. Ale co, gdzie jest mój szalker? Ja chyba, że go zostawiłem w bobodziarze. To jest bardzo możliwe. To jest bardzo możliwe. A to nie był przypadkiem już shulker z całym hajsem? Nie, jeśli tak by było. Nie. Na szczęście. Tu jest mój cały hajs. Dobra. Szukamy smyczy, które też chyba mam w shulker boxie. Ej. Porobiłem sobie też potki na niewidkę. Niewidzialność, ale to już wam mówiłem. A, tu jest. Dobra, tu jest smyczka. Zrobimy sobie jeszcze płotki. Ała. To stąd zabierzmy sobie drewienko. A już miałem drewienko. No gałgan! Kurde. Powiedzcie, że ten shulker box będzie w bobodziarze. Błagam. Ja błagam was, Minecraft. Błagam cię, Minecraft. Będzie mi bardzo smutno, jeśli nie będzie. Nie będę tutaj oszukiwał, ale będzie mi bardzo smutno. Przy okazji, żeby miał mniej miejsca, a raczej więcej miejsca w EQ, sobie zrobię na fajerwery. Ale czekajcie, no. Czy ja go na początku filmu miałem jeszcze? Oby tak, bo to będzie jakaś wskazówka. Chyba że go zostawiam w tej mojej przy tym moim tajnym kowadle. Nie wiem. To jest chyba jedyne wyjście, gdzie może być.
Chyba. Nie ma. Nie ma. No bez jaj. Gdzie jest mój shulker box, no? Nie, dobra, nie wiem. Zniknął tak po prostu, no. No ja mam to chyba największego pecha na tej ziemi, no. Naprawdę. Jezus. Jestem wkurzony. Tak po prostu zniknął, no. Nie wiem, Jezus, nie mam słów. Dobra! Jedyne, co mi teraz może polepszyć nastrój, to zrobienie mojego ochroniarza, więc co? Robimy to. Uwaga! Dobra. Baryła! Niech powstanie barylica, uwaga! Powstaje barylica za 3, 2, 1. Bęc! Jest! Do usług, jest, mamy baryłę. Dobra, baryła. Na smycz i mi tu. <laughs> He. Dobra, i nick baryła. Je! Mamy! Mamy mojego ochroniarza. Dobra, teraz muszę mu zdecydowanie zrobić tutaj też pomieszczenie, bo jakby inaczej mój golem miałby nie mieć swojego własnego pomieszczenia, a niby dlaczego? W końcu to też zwierzątko. <laughs> Że jakby ktoś mnie bił, to baryła go rozwali. Tylko nie wiem, czy nie mogliby zabić go w samoobronie. Nie poradziliby sobie. <laughs> Nie, oni by sobie chyba z nim poradzili. Ale trudno. Dobra. Tutaj Konius ma taką podłogę. Zatem nie wiem, jaką będzie miała baryła. A dajmy jej czernit jako podłogę baryle. Może mu się to spodoba. Mam taką nadzieję przynajmniej, że mu się spodoba czernitowa podłoga. Nie, babcia Gienia do mnie dzwoni. No nie, czekajcie. Kurde. No! Dobra, jestem już. Babcia do mnie dzwoniła, nie wiadomo po co. Więc dobra. Jak tutaj jest? Jak chodzi o mojego drugiego pupilka pięknego. No! Ja nie wierzę w tą babcię, no normalnie. Kurde. Dobra, ludzie, jestem. Mamy tu baryłę. I co? Bieremy cię, baryła, twój pałąk też. Bierzemy. Więc dobra, baryła idzie do swojej budy. Patrzcie, baryła. Każdy tu będzie miał swoją budę. Tylko że to jest trochę niebezpieczne. No baryła! Kurde, co za gruby golem. Co za grubas. Ty gruby. Gruby. A no! No kurde, co jest takiego trudnego?
Nie, to jest dzban czy dzban z tego golema? No właśnie tam! No to rozkaz Unii Europejskiej. Jezus, co za debil! Jeszcze mi się przestało nagrywać, bo mi myszka jakoś zacięła. Masz tu być, dzbanie ty. Sorry cię, Baryła, że tak na ciebie mówię. Nawet jak cię kurde trzepnę, to nic mi nie zrobisz. No nie tak jak tak ta stara Baryła. No właśnie tam! Jezus! Za grubas! Nie zmieści się w dwóch blokach. Nie, on po prostu nie umie zejść. On nie umie na jeden blok zejść, bo jest za gruby. Jezu, co za debil! Nienawidzę baryły, to jest już moje najbardziej znienawidzone zwierzę. Nie no, nie, nie, nie. Nie. Nic nie słyszałaś, baryło. No ale jak ty jesteś tak gruby! No widzicie go? On nie chce zejść jedną kratkę, bo jest strachodupą. Kurde. No! Jak ja się rage'uję. Chodź tu! Gruba się. No! On nie wlezie, ludzie. On nie wejdzie. Dopóki mu, kurde, takiej makiety nie zrobię. Co z nim jest nie tak? On przez furtkę nie umie przejść. Chodź tu, ty grubasie. No, a nie, on po prostu jest za wysoki. Jezus, to ja mam 2 IQ, nie ten golem. <laughs> To jednak ja mam 2 IQ, nie ten golem. Ja mam 2 IQ. Ja tak obrażam tego golema, a to ja mam 2 IQ. No ale z tym będzie duży problem, bo on jest za wysoki. Działa. A jednak nie. A nie, dobra. Mieści się. No Baryła, dziś mnie trochę zdenerwowałeś. Ale spokojnie. Pogłaszczę cię tu, bo to nie twoja wina. To moja wina. W 100%. Ty nawet nie wyjdziesz, Baryła. Tylko to jest niebezpieczne, bo jak będą w nią snajpić te... Jak będą w Baryłę snajpić szkielety, to nie będzie mógł zaatakować. Ale nie, no zobaczymy. Mamy Baryłę, ludzie. Możliwe, że jeszcze zostawiłem u Adama tego shulker boxa. Modlę się oby tak, bo jeśli nie, to ja kurde tak się wkurzę. Nie, to będzie za wielkie wkurzenie. Mamy baryłę. Dobra, a teraz lecę na swoje elytrze. Dam w ogóle sobie, jak widzicie, na elytrę niezniszczalność 3. Adam ma w ogóle mury, nie wiadomo po co. Ma mury. Dobra, zobaczę, czy zostawiłem może jeszcze tu gdzieś u Adama. Bo tu byłem. Ała. Kurde mać. Dobra. No i tu nie ma tego, no. Nie ma. Wyparowało. Co się z tym stało?
Ja pierniczę, no co się z tym stało, ludzie? Było i nie ma. Było i nagle nie ma. Ja tego nie rozumiem, nie no dobra. Dobra, widzano! Widzowie, jak wam się podobał ten odcinek, gdzie mamy swojego golema, zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję, więc ja się z wami żegnam, więc pa pa!